Siema. Poniedziałek dziś, więc kolejne losowanie wygranej osoby z giveawaya. Nie przedłużając, losujemy od razu. Link już wklejony, filtrowanie komentarzy, tak jak zawsze. Wybieramy bazę komentarzy. Mamy czterdzieści dwa komentarze, to nie przedłużamy. Klikamy za trzy, dwa, jeden. Wygrany komentarz to Rudego Lisa o komentarzu Instagram bio jajo like Valorant. Sprawdźmy tylko, czy jest follow na Instagramie. Wpisujemy zatem bio, bio jajo, jest obserwujący, więc stąd kontaktuję się jak zawsze przez Instagrama, a was zapraszam do wzięcia udziału w kolejnym giveawayu. Zasady niezmienne, subik na kanale, follow na Instagramie, like i komentarz pod tym filmem z nazwą waszego Instagrama. Dodatkowo część z was chciała dodatkowe kody albo obejrzeć te filmy, to w opisie filmu znajdziecie ich trochę więcej niż ostatnio. Używajcie ich, bo czas jest do końca marca, a teraz zapraszam was do oglądania. Piona!
Siema, witajcie u Szeryego na kanale, zostawcie suba, macie go tutaj u mnie na ścianie.
Masz drugiego smoka.
Wypuszczam osłonę.
A, no ja,
Tam był w oknie? O kurwa, ale przy... O pierdolę! Jak przeciągnął w ogóle te full auto. <laughs> Dobrze, Oluś.
Nice, Oluś, nice.
To teraz... To, to teraz kup, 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 kup mi Vandala.
Dobra, run.
Nice. Run, just run, Forest.
Clutch.
I uważaj na Phoenixa, bo ci tu wyskoczy.
This is what I trained for.
Lo!
Jeszcze
Nice, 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 nice.
No ja no.
Two behind, two behind.
Wyleczę się do fulla.
Musiałem. Sorry. Two city.
Nice. Nie, nie może to.
Czas na imprezę!
Został jeden wróg.
Minus eighty.
Nie twoje.
Nice, brother!
Man, nice.
Nice, nice, nice. Oh my god.
Working now.
Okay, you go back.
Close, close.
I have, I have, I.
Zjebie coś zaraz.
O nie. Jeszcze plecy. Dobra, ale gdzie ona ma słuchawki?
To ja please skipujcie to, okej?
Dobra, spierdoliła. Uważaj. Goodbye. Headshot.
Bang, bang, bitches!
One enemy remaining.
Trzy strzały, trzy.
Down and out.
thirty seconds left. Enemy remaining.
And four. Stim beacon down. Open up the sky.
Ten seconds left.
Planted.
Good job.
My God.
Heaven, heaven. Jak nie dostał?
No przecież ode mnie też dostał.
sześćdziesiąt!
sześćdziesiąt pięć. Ania, Ania, pilnuj, powoli, powoli.
One pound hiding on site. Ja pierdolę.
Płyta.
Ale ona to porobi chyba. Chyba.
Nie! Ja pierdolę, no co za młot, kurwa! Taki młot, że to jest chuj! To jest, kurwa...
Weź opa.
Oh my fucking god.
Pierdolony, kurwa, tuchet! Kurwa!
Ej, przez chwilę myślałem.
Zostało trzydzieści sekund.
O kurwa, Omen jak się wcelował. Ja pierdolę.
O kurwa.
Jezu Chryste, co ja oglądam?
Kill me.
Co ja oglądam? I don't know, guys.
U mnie.
Spike leży na B.
Dobrze, Perun.
Został jeden
Dobrze, Perun.
O! Połamana! Dawaj na sajta,
Błagam, co to jest?